To jest gryka. Tatarka, reczka, jak tam zwał, tak zwał, kochani. O co chodzi? E, ostatnio niejaki tygrysek Władysław Kosiniak z Kamyszem na jakimś tam wiecu w Tarnowie grzmiał, że zablokowaliśmy napływ zboża z Ukrainy. Otóż, kochani, gówno prawda. Wczoraj dzwoniłem do kolegi, który odbiera co roku ode mnie grykę. E, I co on powiedział? Dzisiaj jest mi w stanie zaoferować za coś takiego gryka, która zbierana pokosówką, bez glifosatu żadnego, niedesykowana, jest mi w stanie zaoferować złotówkę. Gdzie jeszcze dwa lata temu, do tyłu wstecz, otrzymałem za coś takiego trzy pięćdziesiąt. Ale do czego dążę? Rozmawiając, zadałem pytanie, czy nadal jest taki napływ e, tego towaru z Ukrainy. Okazało się, że tak. Kochani, kasza z Ukrainy w tej chwili jest dostępna po trzy pięćdziesiąt. Oferują gotową kaszę, nie grykę, tylko kaszę. Ja nie wiem, co we łbach mają ci ludzie, którzy rządzą w tej chwili, że narażają nas ta, na takie niebezpieczeństwo. Przecież jak się zacznie jakiś, nie daj Boże, dym, gdzie nas wepchną do jakiejś wojny, to przecież my się z głodu posramy w tym kraju. Myślcie tam trochę w tych miastach, myślcie. Myśleć, nie biegać, myśleć.